Dzień dobry, witam. Czekaliśmy na rozstrzygnięcie w kwestii immunitetu pana Marcina Romanowskiego. Czekaliśmy długo i doczekaliśmy się. Przed chwilą rozstrzygnięcie nastąpiło. Ja dzisiaj mam taką, powiedziałbym, lekko zaskakującą, podejrzewam dla niektórych refleksję. Z tą sprawą bujamy się i sprawą tego immunitetu prawie 3 miesiące. 10 dni przed igrzyskami w Paryżu wybuchło, a kto dziś pamięta igrzyska w Paryżu? To, że to się wszystko przedłużało, to, że następowało spowolnienie, to, że kolejne sądy dwa razy de facto stanęły na straży tego, że Romanowskiemu immunitet przysługuje, co wielu wybitnych prawników typu profesor Wojciech Sadurski podejrzewa. Wielu Polaków przyjmowało z irytacją, złością, rozczarowaniem i niewiarą to, że sprawa tak prosta ciągnie się tak długo. To z czego moje zadowolenie? A więc ja uważam, że poniekąd paradoksalnie dobrze, że to przedłużenie nastąpiło. Dobrze, że doszło do punktu, w którym mieliśmy przed chwilą tą debatę. Nie wiem, czy oglądaliście tę debatę, czy jesteście jeszcze w pracy i nie mieliście okazji, żeby to obejrzeć, ale z łatwością znajdziecie jej fragmenty, nawiasem mówiąc, dobre, merytoryczne wystąpienia polskich większości, nie wszystkich niestety, większości polskich parlamentarzystów, pani Biejat, pani Nowickiej, pani Agnieszki Pomaskiej, pana Marka Borowskiego. Więc dlaczego dobrze, że do tej debaty doszło? Bo dostaliśmy przy okazji według mnie cenną, może nawet bezcenną lekcję, na czym polegają rządy prawa, na czym polega szanowanie procedur, nawet na czym polega respekt i szacunek i dla immunitetu, który chroni każdego członka na przykład Zgromadzenia Narodowego, ale Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy, ale jednocześnie Prawo sądu do tego, żeby zmierzyć się z rzeczywistością i na koniec zgodnie z regułami prawa ocenić, czy przestępstwo miało miejsce, czy nie, i wydać werdykt winny i niewinny. Jeśli chodzi o tę kulturę prawną, to pragnę zwrócić uwagę, w jak wielu wystąpieniach podkreślano, my tutaj w tym zgromadzeniu nie jesteśmy od tego, żeby mówić, czy Romanowski jest winny, czy niewinny. My nie jesteśmy od tego, żeby oskarżać, my nie jesteśmy nawet od tego, żeby potępiać. Spójrzcie, jak nieprawdopodobnie kontrastuje to z tym, co mieliśmy przez 8 lat rządów PiSu, gdzie Ziobro na konferencjach prasowych ogłaszał, kto jest winny, kto jest niewinny, gdzie prokuratorzy ogłaszali winę, zanim w ogóle mieli gotowy akt oskarżenia, często w ogóle go nie mieli, albo gdy o wyroku decydował o winie lub niewinności, decydował swoisty sąd ludowy telewizji Jacka Kurskiego. Więc powiedziałbym, zupełnie inny świat, dzięki Bogu. Oczywiście przykro słuchało się wystąpień niektórych parlamentarzystów, nieszczęsnych Węgrów z partii Orbana, którzy nagle gorliwie stają w obronie procedur i praw człowieka, wzruszające oczywiście w Strasburgu, nie w Budapeszcie. Przykro się słuchało wystąpień państwa pani Sójki z PiSu, pana Jabłońskiego z PiSu, pana Kantaka, ja nie wiem, czy on jest z partii Ziobry, czy z PiSu, jeden pies, bez różnicy, gdzie po prostu te wszystkie kłamstwa i cała ta demagogia i manipulacja prezentowanych w Polsce argumentów, to co słyszymy na co dzień, zostało to wszystko wyeksportowane do Europy. Nagle decyzja trzech neosędziów, kompletnie do tego nieuprawnionych, w sprawie prokuratora Barskiego i prokuratora Korneluka jest przeniesiona na forum międzynarodowej organizacji jako argument oczywiście bezprawności działań prokuratury i argument na rzecz tego, żeby immunitetu Romanowskiemu nie uchylać. Nagle wstaje Kanthak i całkowicie dość ordynarnie przekręca sens słów Donalda Tuska z pojęcia demokracji walczącej, robi demokrację zbrojną, bo chodzi o wbicie oczywiście przedstawicielom parlamentów europejskich do głowy, że to Tusk dokonuje albo chce dokonać jakiegoś swoistego zbrojnego ataku na praworządność w Polsce. Kompletna bzdura, więc oczywiście trudno jest w tym momencie, w tych dwóch, trzyminutowych wystąpieniach jakiemuś parlamentarzyście z Polski wytłumaczyć w 3 minuty, że to, co mamy, z czym mamy do czynienia teraz w Polsce, to jest mozolne odkręcanie zamachu na praworządność, tłumaczyć im, jak doszło do zamachu na KRS, na Sąd Najwyższy, jak ludzie kompletnie do tego nieuprawnieni, uzurpatorzy, przebierańcy stali się oficjalnie sędziami Sądu Najwyższego i jak dzisiaj jako ci sędziowie wydają werdykty, pseudowerdykty. Jak wytłumaczyć tym ludziom z cywilizowanych krajów, że mamy Trybunał Konstytucyjny nielegalny i z nielegalną przewodniczącą? Jak im tłumaczyć, że w Sądzie Najwyższym całe dwie izby, a może trzy, są napchane przebierańcami? Jak im wytłumaczyć, że przedstawicielka Kancelarii Prezydenta wbrew faktom, prawdzie i rzeczywistości mówi, że prokurator generalny wybiera sobie, które wyroki obowiązują, a które nie? No w tym sensie, że na zdrowy ludzki rozum każdy z nas wie, że te wydane przez przebierańców nie obowiązują, a te wydane przez normalne sądy i międzynarodowe trybunały obowiązują. Więc mówię, ja rozumiem tę niecierpliwość wielu z nas, wielu z was, też byłem zły na przeciąganie się tej sprawy, ale na końcu nie ma tego złego, powiedziałbym, co na dobre by nie wyszło. Dobrze, że podkreślono, Romanowski dostał prawo zajęcia stanowiska, mógł wystąpić na żywo, mógł wystąpić online, mógł wysłać do zajęcia stanowiska swojego przedstawiciela.
Albo wyznaczyć do wystąpienia online swojego przedstawiciela. Nie zrobił jednego, drugiego, trzeciego i czwartego. Zamiast tego uciekł ze Strasburga i zajmował się nie wiem gdzie siedzeniem z telefonem i pluciem na Donalda Tuska i ministra Bodnara. Więc mówię, nikt nie rozstrzyga o jego winie, ale mieliśmy pokaz starcie dwóch cywilizacji na tej sali, dwóch cywilizacji i starcie dwóch mentalności, bolszewicko-pisowskiej i europejsko-praworządnościowej. Kompletny rozjazd dwóch, jak mówimy, mentalności. Więc to wszystko trwa, jak mówię, słusznie, jeszcze jedno chciałem podkreślić, słusznie któraś z pań parlamentarzystek w czasie debaty powiedziała: panie Romanowski, gdzie pan jest? Dlaczego pana tutaj nie ma? Ma pan prawo do zajęcia stanowiska i wystąpienia, jak każdy z nas. Dlaczego pan milczy? Otóż wszyscy doskonale my w Polsce wiemy, gość milczy, bo cała ta linia obrony jego jest o kant de potut, jest po prostu kłamliwa, jest pełna manipulacji, krętactw i on doskonale wie, że te bajki można opowiadać w Polsce na Twitterze, można opowiadać debilizmy na głupich konferencjach prasowych w telewizji Republika albo u Rydzyka, ale nawet taki Romanowski wie, że ten cały cyrk i jazda, odjazd kompletny, to co organizują na Zachodzie, nie da się przenieść tam, bo tam ludzie są poważni, traktują poważnie instytucje, traktują poważnie prawo, traktują poważnie immunitet i prawo obrony. Więc że po prostu tych jaj, które można robić sobie tam, tam, nie, tu, tam nie mogą. Stąd nie mieliśmy z pieniędzy z KPO, bo jedna Komisja Europejska uznawała, że wyroki trybunałów typu TSUE czy Europejskiego Trybunału Praw Człowieka naprawdę obowiązują, niezależnie od tego, ile razy Kaczyński, Morawiecki, Ziobro i towarzysze z tej kliki powiedzą na konferencjach prasowych w Sejmie, że ich nie obowiązują. Co powiedziawszy, warto pamiętać o wszystkim i podkreślić, Jeśli mamy w Polsce na serio budować jakąś sensowną kulturę prawną i sprawić, że takich nieszczęsnych i zawstydzających z naszego punktu widzenia, kompromitujących debat za rok, 2, 5, 10 albo nigdy najlepiej nie będzie, to znowu stać na straży prawa. Więc po pierwsze niezawisły sąd, po drugie domniemanie niewinności, to nie obywatele, nie sądy ludowe, nie politycy są od decydowania o bezprawności czynu, o winie i niewinności, ale niezależne sądy i niezawiśli sędziowie. To wszystko było oczywiste dla zdecydowanej większości członków zgromadzenia, którzy dziś głosowali, dlatego wniosek Jabłońskiego padł i dlatego argumenty Jabłońskiego, Sójki i Kanthaka zostały ogromną większością odrzucone, ale mówię, nie martw, nie rońmy, nie płaczmy za chwilę, że Romanowski jest dalej na wolności, dalej siedzi na Twitterze, zdaje się, dalej pluje, tak zapewne będzie. Nie narzekajmy, jak się dowiesz za chwilę, że prokuratura w Polsce czeka na oficjalne potwierdzenie z Rady Europy, że immunitetu Romanowski już nie ma, bo to, że decyzję, debatę widzieliśmy i głosowanie w telewizji, to jest jedno, ale telewizja to nie jest sąd, to nie są procedury, to jest tylko opinia publiczna. Sąd opinii publicznej, opinia nas wszystkich, to jest coś niezmiernie ważnego w demokracji, ale nie może eliminować rządów prawa. Właśnie rządów prawa, a nie rządów ludzi. Więc to znowu trochę potrwa, czy po drodze wyląduje Romanowski w areszcie, czy nie, czy nie, to znowu będzie decyzja sądu niezależnego, nie nas, nie Kowalskiego, nie Borowskiego, nie Tuska, nie Bodnara, nie prokuratora, tylko właśnie niezależnego sądu. Potem toczy się proces, znowu będziemy wielu z nas narzekać, że proces za długi, że za dużo świadków, że kolejne rozprawy, kolejne terminy, ale kochani, warto, przepraszam cudzysłów, pobawić się w to cudzysłów oczywiście, w respektowanie procedur, w przedłużanie nawet niektórych kwestii i części dochodzeniowo-procesowych, właśnie po to, żeby wątpliwości nie było, żeby na końcu, jak w każdym demokratycznym, praworządnym kraju, była absolutna pewność, że ten gość, nawet jeśli został uznany za winnego, miał wszelkie prawo do obrony i wszelkie okazje, żeby bronić swojej niewinności, bo na tym właśnie polega praworządność i rządy prawna. Więc rozumiem, że głos ludu jest taki, że najlepiej było, jakby Romanowski za godzinę wylądował w areszcie, ale mówię, jeśli jest winny, to czas, w którym wyląduje za kratkami, jest już nieodległy. Trochę cierpliwości. Bądźmy krajem Zachodu, a nie Wschodu, zachodniej kultury prawnej, a nie wschodniej, szacunku dla prawa, praworządności, zasad, procedur i obyczajów, a nie barbarzyńskiego ignorowania ich, co przez 8 lat robił PiS, a czego owoce zbieramy dziś i czego owoce widzieliśmy dziś także w argumentach Kanthaka czy Jabłońskiego w debacie w zgromadzeniu parlamentu. Więc mówię, nie ma tego złego, jak się okazuje, co by na dobre nie wyszło. Doradzam cierpliwość. Młyny mielą powoli, ale skutecznie. Sprawiedliwość zostanie wymierzona, wyrok zapadnie przed normalnym polskim sądem. Jestem głęboko przekonany, że sprawiedliwy, uczciwy i dokładnie taki, na jaki pan Romanowski zasługuje. Jeśli Sąd Rzeczpospolitej uzna, że jest niewinny, albo że argumenty przedstawione przez prokuraturę są za słabe, żeby go skazać, pamiętając, że wątpliwości musi liczyć na korzyść Romanowskiego, to pan Romanowski z sądu przy Alei Solidarności grzecznie, spokojnie sobie wyjdzie, powie, że jego przeciwnicy polityczni i prokuratura się wygłupili, a on będzie wolny, niewinny, jak każdy z nas normalny obywatel. Więc na tym polega to dokładnie to, w obronie czego rok temu maszerowaliśmy w Warszawie, a 11,5 miesiąca temu głosowaliśmy w całej Polsce. Więc zwyciężyła dzisiaj demokracja. Poniekąd dokładnie na to pracowaliśmy i dokładnie tego pragnęliśmy.